Cześć, witam was, ja jestem Dice, a dzisiaj nagram nową serię na kanale. Jest to Peace Death, Pokój Śmierci. W grze wcielamy się w żniwiarza pracującego właśnie dla śmierci i wysyłamy dobrych do nieba, złych do piekła, czyli typowa praca po śmierci. Więc cóż, grę przeszłem raz i co? I zaczynamy, no. Bez zbędnego przedłużania. Jezu, ile on tego alkoholu ma. Alkohol ma! No i niby ma typ pomysł, żeby zadzwonić. Dostawa. I w zasadzie teraz mnie zaczęło zastanawiać, jak może nazywać się firma, która dowozi jedzenie, wiadomo, tam po śmierci, czyli wiadomo, gdzieś tam pomiędzy niebem, gdzieś. Teraz mnie to ciekawi. No ale cóż. Dobra, więc to pierwszy dzień i nie będzie tutaj żadnych problemów, bo tak, diabły do piekła, ludzie do nieba. No i tam wojna i pokój, gadają różne rzeczy. Nie będę oczywiście tego czytał, bo czasami się pomylę i po prostu nie będzie dobrze. Dobra. Muszę się skupić. A jedyne co będę czytać to telefony. Albo może i nie, nie wiem.
No i to jest właśnie taka fajna rzecz, że tu można kupywać efekty. Na przykład sześćdziesięciosekundowo dłuższy level lub każdy klient ma mniej o jedną rzecz. Czyli na przykład kapelusz, takie tam, ale to będzie dopiero później. No i właśnie. Lucyfer teraz dał ludziom, uwaga, uwaga, rogi. I teraz kto ma rogi, ten do piekła. Na stos. A no właśnie, tam od czasu do czasu napisy nie będą zbytnio family friendly. No i szybko to idzie. A plus. O, i to są zlecenia dodatkowe. Ej, panie. No i oni tam mogą nam dawać różne rzeczy, jeśli popracujemy następnego dnia za nich. Ja się będę zgadzał na to, dlatego że będę dostała po prostu czaszki, a czaszki dobre są. Uuu. Tutaj jest coś, czego trzeba raczej unikać, bo to jest tryb hardcore i pomyłka to od razu przegrana. Mogę to ominąć, ale kupię to i lecimy na hardkorka. No i teraz bronie. Bronie są niebezpieczne, nie można do nieba ich, więc kto ma ręczne lub bronie na proch, to do piekła. Już chciałem powiedzieć, że do nieba. Jezu. Wytwę. Jezu, ile tu ludzi do piekła chce.
Szlak. Ale mamy awans. Było lepiej ominąć tego hardcora, no. A czasami zdarza się tak, że mamy dwa zlecenia naraz. Najpierw od naszego głównego zleceniodawcy. No właśnie. Czy wiesz, co się stanie, jeśli koto prezydenci ci niekontrolowani nacisną czerwone guziki? Wojna światowa, miliony śmierci i w ogóle. Dużo roboty. Więc cóż, trzeba temu zapobiec. No i tak, niestety nie mogę się na to zgodzić. Tylko dlatego, że nie starczy mi czaszek. Więc no niestety nie przyjmę od ciebie. Dobra, no gadaj, gadaj. No i następny dzień dla niego pracować. No. Nagroda po pracy. Mm. D. Będę to musiał poprawiać, ale nie będę tego robił na odcinku. I z tej gry będzie siedem odcinków, czyli wszystkie siedem tygodni. No właśnie. Krew. Kto ma czysto, ten do nieba, kto w krwi, na stos do piekła. Znaczy nie wiem, czy na stos. <clears throat> Ja! No więc od czasu do czasu jest ten. Właśnie. Nie, rzadko jest polski tu użyty. A i w tej grze można jeszcze spotkać jednego takiego małego easter egga y, związanego z niebem. Ale zobacz. O! Einstein. No i co? Easy. Na razie łatwo, łatwo. A później będzie ciężej. O, zlecenie! Może będzie mnie nareszcie stać. Sponsorować sabotaż.
Żebym miał nie, mniej pracy i ten typ. Dobra, mm, no to nic nie kupujemy. Jak mówiłem, tygodni jest siedem, czyli czterdzieści dziewięć dni. A czasu na nagrywanie będę miał jeszcze więcej, bo zamykają szkoły. Kto się cieszy, łapka w górę. Ej, no ciekawe, ile osób podniesie łapki w górę. Dobra, no. I teraz pod czapkami może można ukrywać rogi. Więc będziemy musieli zdejmować te czapki. O ty diable. Tylko czasami tak sobie myślę, jak oni pod niektórymi czapkami mogą, Jezu, mogą schować te rogi. Na przykład pod tamtą to rozumiem, bo ona miała takie rogi, to mogło to mieć wycięcia. A później będzie o wiele gorzej, dlatego że tam będzie jeszcze odmawianie broni i w ogóle. A jest zasada, rogi ju- już świadczą o tym, gdzie się idzie. Tak samo jak później z oczami będzie. No i co? Easy. Jezu, co to było? Bo mamy koło niedaleko budowę, więc możliwe, że tam coś się dzieje. Chociaż teraz myślę, że to by, by było lepiej, gdybym zamknął okno. No ale dobra, teraz nie będę przerwał filmu. No. Szósty dzień, to jeszcze dwa levele i się pożegnamy. No, krew, krew, krew. Wszędzie krew. A, o właśnie, i to jest niefajne. Będą podczas niektórych leveli katastrofy. I one będą trudne. Bo będzie trzeba wszystko na czas. Einstein. Kurczę blade. Katastrofa.
Dobra, poczekajcie chwilę, muszę coś załatwić, więc szybkie część, cięcie, zaraz się widzimy. Dobra, więc zamknąłem okno bo na budowie, więc wszystko jest dobrze. No i skończone. O, jakie dobre okulary. B- bardzo męskie. A, i po każdej udanej katastrofie mamy nowych klientów. Hardcore. To wolę tego już uniknąć. No nie, nie mogę. Dobra, trzeba powtórzyć ten jeden poziom, więc ja robię cięcie i zaraz wracam. Dobra, jestem już po cięciu, poprawiłem, więc możemy grać siódmy dzień. I właśnie pierwszy weekend i teraz mamy dzień jakiegoś tam stylu. No i tym razem Egipt. O Jezu! Dobrze, że wykupiłem to, że jak raz zrobię pomyłkę, to zostanie to wybaczone. Czapki. A cię, krew na podłodze. Mumia powraca. Oglądało się filmy. Szlak. I ostatni do piekła i robota skończona. Zarówno jak i moja, i żniwiarza. Detektyw. Nowi klienci z Egiptu. Różnych tutaj mumia.
Różni. Dobra. Dostałem A. No to cóż. Dzisiaj to chyba byłoby na tyle. Pierwsze siedem dni przeszłem. Do zobaczenia w następnym odcinku na moim kanale. Z tej gry, a może z innej. Elo.